Dzisiaj poznasz historię młodego mężczyzny, który popełnił całą serię powszechnie popełnionych błędów i kosztowało go to 3,5 roku życia oraz konieczność poddania się terapii. Nasz widz zgodził się na anonimowe udostępnienie jej tutaj, za co jestem mu bardzo wdzięczny. Dziękuję. Szczęśliwym trafem jego historia skończyła się, zanim zaistniały trudne do odwrócenia fakty, takie jak małżeństwo albo co gorsza dzieci. Nie wszyscy niestety panowie piszący do mnie mieli tyle szczęścia i o nich opowiem w innych nagraniach. Dla zachowania anonimowości w tym filmie będę używał zmyślonych imion bohaterów tej historii, prawdziwi nazywają się oczywiście inaczej. Nasz widz, nazwijmy go Zbigniew, napisał, cytuję: Dzień dobry, jestem dość świeżo po rozstaniu z moją partnerką, minął miesiąc. Niedawno odkryłem pana kanał i dowiedziałem się wielu ciekawych rzeczy, za co bardzo dziękuję. Poniżej moja historia. Oczywiście zgadzam się na omówienie jej na łamach kanału YouTube, może jej fragmenty przydadzą się do czegoś innym. Po obejrzeniu większości filmów poczułem potrzebę, żeby podzielić się swoją historią. Koniec cytatu. Taki wstęp bardzo dobrze świadczy o męskim podejściu autora, który zamiast chować się za swoimi błędami, opisuje je w nadziei, że pomogą innym uniknąć podobnych pomyłek. Dziękuję mu za to jeszcze raz, wykazałeś się naprawdę bardzo męskim podejściem. A teraz przejdźmy do dalszej historii. Cytuję. Mam na imię Zbigniew i mam 31 lat. Związek, który opisuję poniżej, był pierwszą poważną relacją. Poznaliśmy się przez internet. Marta, bo tak miała na imię, wydawała się sympatyczną dziewczyną i miała cel w życiu i była bardzo konkretna. Po wymianie kilku wiadomości spotkaliśmy się i zaiskrzyło. Po trzeciej, czwartej randce zostałem u niej na noc. Mieszkała na stacji, bo jeszcze wtedy studiowała. I prawie w każdy weekend spędzaliśmy wspólnie czas. Mimo że patrzyłem wtedy na życie przez różowe okulary, czas spędzony wspólnie był naprawdę wartościowy. Dużo seksu, wspólne gotowanie, spacery, kino, teatr i ogólny czas spędzany razem oraz poznawanie siebie. Późniejsze poznawanie znajomych, swoich rodziców i rodziny. Marta zapraszała mnie na rodzinne spotkania, na przykład wesela oraz do swojego domu rodzinnego. Koniec cytatu. Jak widać, zaczęło się bardzo pozytywnie. To była normalna kolej rzeczy, kiedy ludzie dopiero się poznają i co ciekawe, bez występowania jakichkolwiek czerwonych flag, takich na przykład jak ukrywanie swoich znajomych czy ukrywanie swojej rodziny. No, być może pojawiły się tam jakieś subtelne sygnały, które w upojeniu wspólnie spędzanego czasu Zbigniew albo przeoczył, albo nawet nie wiedział, na co patrzeć.
Pamiętaj, spis takich sygnałów ostrzegawczych znajdziesz w naszej książce Wojna na słowa, którą tak czy inaczej zalecam Ci przestudiować, jeśli chcesz mieć do czynienia z różnymi ludźmi. Wracając do Zbigniewa, zwróć uwagę, że wszystko było dobrze, dopóki de facto nie mieszkali razem i mieli taką relację, dochodzącą od czasu do czasu. Dlatego moim zaleceniem jest koniecznie pomieszkaj trochę pod jednym dachem z taką osobą, zanim zdecydujesz się na poważniejszy krok, taki na przykład jak małżeństwo, czy też podjęcie poważniejszych decyzji i zobowiązań, albo nawet też poluzowanie antykoncepcji. Nagram może film o tym, na co wtedy dokładnie uważać. Na pewno zamieścimy takie informacje w nowej książce o relacjach damsko-męskich, którą właśnie piszemy, ale to jeszcze chwilę potrwa. Zobaczmy teraz, co wydarzyło się u Zbigniewa. Cytuję. Zanim się poznaliśmy, planowałem wyprowadzkę i kupno własnego mieszkania, co zrobiłem 3 lata temu. I zaproponowałem wspólne mieszkanie. Na początku miała opory i uszanowałem to, jednak po jakimś czasie zgodziła się. Wcześniej Marta mieszkała przez jedne wakacje w moim domu rodzinnym z powodu pandemii i pracy, którą wykonywała. Nie wspominałem wcześniej, ale Marta wykazywała ogromny lęk przed osami, pszczołami, który czasami doprowadzał do ataków paniki. Wcześniej nie spotykałem się z czymś takim, więc nie zwracałem na to szczególnej uwagi i trochę bagatelizowałem. Koniec cytatu. No cóż, różni ludzie <laughs> mają różne problemy, na które też czasem można przymknąć oko. No, ja na przykład jestem trochę bałaganiarz, co na pewno potwierdzi moja żona Karolina. Ale jeżeli masz do czynienia z problemem, który kończy się utratą kontroli nad sobą w jakikolwiek sposób, a tak jest na przykład przy ataku paniki, to trzeba koniecznie, zdecydowanie się temu przyjrzeć i to już za pierwszym razem, kiedy coś takiego się zdarza, coś takiego się pojawia. Dlaczego? No bo to może być symptom czegoś znacznie poważniejszego i parafrazując Alicję z Krainy Czarów, trzeba zbadać, jak głęboko sięga ta królicza nora tych problemów. W takiej sytuacji programem minimum to jest bardzo poważna rozmowa z taką osobą, z konkretnymi pytaniami dotyczącymi historii występowania tych problemów, a szczególnie jakie działania i z jakim skutkiem zostały podjęte, aby to zmienić. Pamiętajcie, fobię tego rodzaju można wyleczyć i specjalista nie powinien mieć z tym dużego problemu. Nawet ja amator kiedyś w przerwie szkolenia całkiem po amatorsku pozbawiłem kogoś arachnofobii, czyli lęku przed pająkami tak dalece, że potem poszliśmy w hotelu szukać pająka i jak znaleźliśmy go, to tylko fakt, że uciekł przed nami, uniemożliwiło tej osobie po prostu wzięcie go do ręki, kiedy ona w ogóle miała panikę, atak paniki na sam widok pająka. Da się, na pewno się da. Tak więc w takim wypadku wypytaj się, co ta osoba z tym robi. Jeśli nie dostaniesz dobrego wyjaśnienia, to masz już czerwoną flagę, taką jak diabli. Taką bardzo czerwoną flagę. No teraz może pomyślisz, że jestem bezduszny, bo chcę sprawdzać takie rzeczy już w pierwszej fazie znajomości.
Podkreślam więc, że mówię o sytuacji, kiedy z kimś chcesz mieć poważniejszy i długoterminowy związek. Trzeba wtedy naprawdę to sprawdzić. No, jeżeli ktoś chce mieć relacje typu przyjaciele z benefitami, to można sobie takie sprawdzanie odpuścić. Oczywiście samemu dbając wtedy o antykoncepcję. No, Zbigniew chciał czegoś trwałego i niestety spotkała go bardzo niemiła niespodzianka. Cytuję. Po wspólnej wyprowadzce zaczęło się. Zachowanie Marty zmieniło się nie do poznania. Zaczęła mieć problemy z jedzeniem. Potem dowiedziałem się o zaburzeniach anorektycznych, które miała zanim się poznaliśmy i które wróciły. Zaczęły się częstsze ataki paniki, nawet takie, w których groziła samobójstwem, wyrywała sobie włosy z głowy, używała przemocy wobec siebie i mnie. Nie byłem na to totalnie przygotowany i nie wiedziałem, co się dzieje. Był to bardzo ciężki okres czasu. Koniec cytatu. Mogę sobie wyobrazić, że to był bardzo duży szok dla pozytywnie myślącego mężczyzny takiego jak Zbigniew, który chciał po prostu mieć fajną relację z poukładaną i rozsądną kobietą. Z kobietą, którą Marta zdawała się być na początku relacji. Większość mężczyzn, kobiety zresztą też, wykazuje tutaj zbyt mało determinacji i żyje w złudzeniu, że ta kobieta z początku znajomości to jest właśnie ta prawdziwa. A aktualna sytuacja to jest jakiś zły sen, który przeminie. Nie łudź się, nie przeminie. Jak coś takiego widzisz, musisz podjąć zdecydowane działania już po pierwszym wystąpieniu takich rzeczy. Właśnie dlatego mówię, żeby pożyć trochę z drugą osobą, zanim podejmiemy wiążące i trudno odwracalne decyzje. Bo na początku no to mamy taki pełen oksytocyny okres miesiąca miodowego, no i łatwo wtedy popełniać głupoty, które przy niekorzystnym obrocie sprawy zmarnują ci życie. Mówię to jako ktoś, kto też takie głupoty popełniał, ale po prostu miał dużo szczęścia wyjść z tego bez szwanku. Na takie szczęście nie zawsze możesz liczyć. Zamiast tego, po pierwszym wystąpieniu problemów prowadzisz bardzo poważną rozmowę. I uwaga, w przeciwieństwie do procesu sądowego interpretujesz wątpliwości na niekorzyść tej problematycznej osoby. I to pamiętajcie, nie ma nic wspólnego z ocenianiem wartości tej osoby, wartości jako człowieka, tylko z punktu widzenia przydatności do długoterminowego, wzbogacającego związku akurat z tobą. To jest bardzo ważny czynnik. Mamy jeszcze dwa szczególne przypadki, które wystąpiły w liście Zbigniewa, takie rzeczy jak agresja czy grożenie samobójstwem. Zapamiętaj, każdy, ale to każdy przypadek niesprowokowanej fizycznej agresji powinien natychmiast doprowadzić do wyrzucenia takiej osoby z twego życia. Bezapelacyjnie i na zawsze.
Ja wiem, że w polskiej kulturze próbuje się usprawiedliwiać agresora, znajdować okoliczności łagodzące, szukać winy u siebie i tym podobne. To też wykorzystują różne toksyczne osoby i nie pozwól, aby stać się ich kolejną ofiarą. Odpowiedz sobie szczerze, czy chcesz żyć z partnerem, z którym każdego dnia będziesz się cieszyć życiem i budować piękne jakieś wspólne życie razem? Czy też szukasz ciągłego dramatu i problemów? Uświadom sobie, że wbrew powszechnemu mniemaniu dramaty wcale nie muszą być nieodłącznym składnikiem relacji międzyludzkich. Tylko trzeba takich ludzi po prostu od razu wywalać z swego życia. I teraz podkreślam oczywiście, że dotyczy to obydwu płci, nawet jeżeli w tym momencie opisuję konkretny przypadek mężczyzny. Jeszcze gorzej wygląda sprawa w wypadku grożenia samobójstwem. Są dwie możliwości, kiedy ktoś zapowiada coś takiego. Pierwsza, ktoś mówi to po to, żeby cię zmanipulować i skłonić do czegoś. No, takie próby manipulacji powinny natychmiast spowodować wyrzucenie tego człowieka z twojego życia. Natychmiast jej odwołanie. Druga możliwość to dana osoba faktycznie nosi się z zamiarem popełnienia samobójstwa. No wtedy chyba nawet twoim obowiązkiem jest zawiadomić odpowiednie służby, których zadaniem jest zapobieganie takiemu wydarzeniu. I teraz bardzo, bardzo ważna rzecz, słuchaj uważnie. Żaden z nas laików nie jest w stanie powiedzieć, z którą możliwością aktualnie mamy do czynienia. Więc przy pierwszej groźbie samobójstwa dzwonisz od razu na 112 i informujesz o takim zagrożeniu. Najlepiej mając nagranie tej groźby samobójstwa, na przykład na komórce, gdyby w wypadku manipulacji ta osoba chciała się potem tego wyprzeć. Pamiętaj, taką osobą powinni zająć się specjaliści i są tacy specjaliści, a nie ty. No cóż, Zbigniew tego nie zrobił i sytuacja dalej rozwijała się w bardzo niekorzystnym kierunku. Cytuję. Marta stała się leniwa i apatyczna. Potrafiła przeleżeć 3/4 dnia z nosem w telefonie lub spać 12 godzin. Zawaliła studia, rozpoczęła kolejnych, których też nie skończyła. Kilka miesięcy była też na moim utrzymaniu, zanim nie znalazła nowej pracy. Z poprzedniej zrezygnowała z racji na swój stan. Przestaliśmy wspólnie wychodzić. Miała lęk przed zostaniem samemu w domu. Stosunki seksualne z codziennych przed wyprowadzką zmieniły się na comiesięczne i ich jakość bardzo spadła. Bardzo często podczas ataków paniki próbowałem jej jakoś pomóc i wesprzeć, jednak każde moje podjęte działanie było potem oceniane jako złe. Koniec cytatu. Gdyby Zbigniew postąpił tak, jak polecałem, to Marta już dawno byłaby pod opieką psychiatryczną, a on byłby wolny do szukania bardziej normalnej towarzyszki życia.
Podkreślam to ostatnie, bo naprawdę są w Polsce ciekawe i wartościowe kobiety, z którymi można budować poważny związek. No tylko trzeba się rozejrzeć, a nie kolekcjonować urazy własne w beznadziejnej relacji z toksykiem. I to w imię tak naprawdę nie wiadomo czego. Zwłaszcza jeżeli robisz coś, co przez drugą stronę jest oceniane jako złe, a ty działasz w dobrej wierze i dobrze. Ja, jeżeli działam w dobrej wierze i zgodnie z moją najlepszą wiedzą, to jak się komuś to nie podoba, to mówię: spadaj z mego życia. I mówię to na serio. Znajdą się takie osoby, które docenią to, co robię. Zbigniewowi, podobnie jak wielu innym mężczyznom, zabrakło takiej wiedzy lub zdecydowania i zobaczymy, co działo się dalej. Cytuję. Po jakimś czasie Marta rozpoczęła terapię i widziałem po kilku sesjach znaczną poprawę. Jednak wraz z tą poprawą Marta zaczęła się jeszcze bardziej odsuwać ode mnie. Moja rola opiekuna nie była już potrzebna i atrakcyjna. Czułem, że związek się rozpada, jednak to, co się stało potem, sprawiło, że zacząłem wątpić w samego siebie. Marta nagrywała nasze rozmowy i spisywała je. Sugerowała, że stosuje na niej gaslighting. Dowiedziałem się o tym przypadkiem, kiedy przez pomyłkę wysłała mi takie nagranie na komunikatorze, bo tym wszystkim dzieliła się ze swoimi znajomymi, o czym dowiedziałem się później. W tym okresie czasu zaczęliśmy się bardzo mocno kłócić. Niestety frustracja, która we mnie siedziała przez ten cały okres czasu jej choroby, urosła bardzo mocno. Używałem słów, które naprawdę mogły być bolesne, ale zwyczajnie w tamtym czasie nie miałem sił. Koniec cytatu. Zacznijmy od tego, że Zbigniew wbrew temu, co pisze, nie miał związku, który mógł się rozpaść. Co on miał? Miał w głowie pewną iluzję związku, który w ogóle nie miała pokrycia w rzeczywistości. To ostatnie warto powtórzyć sobie kilka razy i zapamiętać. Taką iluzję związku ma wiele osób, kiedyś mi się to też coś takiego zdarzyło. I pamiętajcie, dopóki nie spojrzymy trzeźwym okiem na to, co naprawdę się dzieje i co naprawdę mamy i nie nazwiemy rzeczy po imieniu, to jesteśmy jak dzieci we mgle, do tego jeszcze wierzące w świętego Mikołaja. Obudzenie jest zazwyczaj potem bardzo nieprzyjemne i im dłużej żyjemy w takiej iluzji, tym jest ono brutalniejsze. Naprawdę nie warto. Nagrywanie przez Martę rozmów to był bardzo niebezpieczny sygnał, bo sprowokowany możesz powiedzieć coś, co w razie problemów może być łatwo użyte przeciwko tobie. Obejrzyj koniecznie nasz film o narcyzach i prawie, to zobaczysz, o co w tym chodzi. Link podałem w komentarzu poniżej, ale to po tym filmie. Dlatego też tak uparcie zalecam wywalanie z naszego życia toksyków już przy pierwszych sygnałach, że coś jest nie tak. No inaczej grasz w rosyjską ruletkę. Jak chcesz, proszę bardzo, ale nie jest to rozsądne. No niestety wielu ludziom obojga płci brak tutaj asertywności, determinacji i pozwalają, aby dramat z toksykiem rozgrywał się kilka razy według podobnego scenariusza. No niestety nie lepiej poszło też Zbigniewowi. Cytuję. Marta wyprowadzała się ode mnie trzykrotnie. Raz sam powiedziałem, że ma się pakować, kiedy kolega powiedział, że Marta szuka mieszkania na Instagramie i wrzuca o tym posty.
Najgorsze, co mogłem zrobić, to podczas jednej wyprowadzki, wiem, że był to błąd, Marta zostawiła swój tablet, który przejrzałem. Okazało się, że od dłuższego czasu pisze z innym facetem i planuje spotkanie. Dodatkowo dowiedziałem się też wielu nieprzyjemnych rzeczy o sobie. Przeczytane rozmowy z jej przyjaciółkami, które wręcz kibicowały jej, aby mnie zostawiła i że jest ofiarą w tej relacji. Koniec cytatu. W normalnym związku fakt wrzucania postów o szukaniu mieszkania powinien stanowić powód do przeprowadzenia bardzo poważnej rozmowy o tym, co się dzieje. W takiej chorej relacji jak u Zbigniewa należało taką kobietę od razu i bezapelacyjnie wyrzucić ze swego życia, co też Zbigniew zrobił, no brawo. No niestety nie wyrzucił jej bezapelacyjnie, bo jak z tego cytatu widać, tych wyprowadzek było kilka. Zaglądanie do tabletu nie było eleganckie, ale w sumie całkowicie niepotrzebne. Dlaczego? No bo wszystko, co wydarzyło się dotąd pomiędzy nimi, nawet bez znajomości zawartości tego tabletu, powinno być wystarczającym powodem do zerwania wszelkich kontaktów i rozpoczęcia zupełnie normalnego życia, pozbawionego takich dramatów. Jeśli chcesz być zaopatrzony w konkretną wiedzę, jak budować dobre relacje i jak też radzić sobie z problematycznymi ludźmi, to przestudiuj uważnie obie książki Sukces w relacjach międzyludzkich i Wojna na słowa, które kupisz w naszym sklepie internetowym. Naprawdę wnikliwie je przestudiuj, będziesz zupełnie inaczej funkcjonował w życiu. Zbigniew napisał, że je kupił, no ale niestety nie miał jeszcze czasu przestudiować. Szkoda, bo <laughs> zamiast tego jeszcze ciągle miał irracjonalną nadzieję, że z tej znajomości można coś zrobić. Cytuję. Po drugiej wyprowadzce i powrocie do domu Marta zaproponowała terapię par. Twierdziła, że chce uratować to, co jest między nami. Byłem bardzo sceptycznie nastawiony, jednak zgodziłem się. Trafiliśmy na bardzo miłą terapeutkę, która oświadomiła mi, że im bardziej gonię Martę, tym bardziej ona się ode mnie oddala. Spotkania nie przynosiły większych sukcesów. Marta nawet kłamała na terapii. Kiedy zapytana, czy nadal utrzymuje kontakty ze wspomnianym facetem, odpowiedziała przecząco, jednak ja wiedziałem, że dalej trzyma z nim kontakt, co potem się potwierdziło. I bardzo pilnowała też swego telefonu. Koniec cytatu. Miyamoto Musashi, jeden z niepokonanych mistrzów walki na miecze, napisał taki kodeks samurajów i tam jeden punkt brzmi: nie podejmuj się bezsensownych działań. A to było kompletnie bezsensowne działanie i stwierdzenie faktu, że Marta kłamie na terapii, którą sama zaproponowała, powinno samo w sobie wystarczyć do porzucenia wszelkich nadziei na poprawę i pozbycie się jej z kręgu znajomych. Takie historie powtarzają się w bardzo wielu mailach, które dostaję w odzewie na moje ostatnie filmy. Częstym wydarzeniem, które w nich występuje, jest w cudzysłowie przypadkowe zajście w ciążę takiej toksycznej kobiety, co powoduje bardzo poważne komplikacje dalej. No tutaj na szczęście dla Zbigniewa nie było aż tak źle, ale pojawiła się inna komplikacja. Cytuję.
Obecnie miesiąc temu rozstaliśmy się na amen. Niestety w trakcie wspólnego mieszkania zdecydowaliśmy się na wzięcie psa ze schroniska. Pies oczywiście został u mnie, bo to ja się głównie nim zajmowałem i zajmuję nadal. Marta odwiedza czasem psa i siłą rzeczy mnie. Koniec cytatu. Jak widać, nic w tym przypadku nie jest na amen, bo został jeszcze pies. To jest mniejszy problem niż wspólne dziecko i należy go jak najszybciej ostatecznie rozwiązać. No jak rozwiązać dwie możliwości? Jeżeli ty przywiązałeś się do tego psa i chcesz go zatrzymać, to oświadczasz Marcie, że nie życzysz sobie nachodzenia cię. Najlepiej wyraźnie nagrywasz to oświadczenie, żebyś miał to jako dowód. Po co nagrywać? No bo jak to nie poskutkuje i ona się nie zastosuje do tego, to wykorzystasz tutaj przepisy o stalkingu, żeby przestała cię nachodzić. Jak to zrobić? Znowu znajdziesz we wspomnianym już filmie o narcyzach i prawie, który podlinkowuję tutaj w opisie. Pamiętaj, że nie jesteś bezbronny i możesz działać. W przypadku, kiedy nie przywiązałeś się do tego psa, no to albo odstawiasz go do niej, albo z powrotem do schroniska, bo to nie jest twój problem. Ja wiem, że dla wielu widzów brzmi to nieludzko, ale słuchajcie, mając do wyboru szczęśliwe życie człowieka i szczęśliwe życie psa, no zdecydowanie wybieram to pierwsze, z całym szacunkiem. Nie stawiajmy się zakładnikami pewnych decyzji, jeżeli są one odwracalne. Znajomość Zbigniewa ma jeszcze ciąg dalszy, cytuję. Dowiedziałem się, że pod koniec miesiąca kończy terapię i powiedziała, że koniec naszego związku to był warunek, żeby poszła dalej. Zmroziło mnie to. Nie byłem najlepszy, ale bardzo poświęciłem się tej relacji. Teraz wiem, że za bardzo. Dużo wybaczałem, byłem wyrozumiały i cierpliwy z naiwnością, że kiedy Marta wyzdrowieje, wszystko wróci do normy. Jednak tak się nie stało. Marta zrobiła ze mnie czarny charakter swojej historii. Co zabawne, ostatnio w kryzysie przyjechała do mnie i żaliła się, że czuje strach przed końcem terapii i jak to dalej będzie. Nocowała też u mnie, ale do niczego nie doszło. Jednak spędziliśmy czas normalnie, bez kłótni, spokojnie porozmawialiśmy i było naprawdę miło. Koniec cytatu. Zbigniew powoli zaczął rozumieć, o co chodzi. Po 3,5 latach szarpania się, które należało zakończyć najdalej po kilku miesiącach. Taką naiwnością wykazuje się niestety wiele dobrych ludzi obojga płci. I mam nadzieję, że ten film będzie dla nich pożądanym zimnym prysznicem. Po tym wszystkim, co zaszło, bycie tamponem emocjonalnym takiej toksycznej osoby, która ma tam jeszcze jakiś problem, jest ogromnym błędem i to z kilku powodów. Po pierwsze, utrudnia ci oderwanie się od takiej znajomości. Po drugie, może się zdarzyć, że taka osoba sprowokuje zdarzenie albo nagra materiał, którym może ci zaszkodzić. Po trzecie, jeżeli jak Zbigniew idziesz z nią do łóżka, to niepotrzebnie ryzykujesz potencjalne oskarżenie o gwałt, nawet jeżeli kompletnie nic nie zrobiłeś. Taka kobieta pokazała już taki repertuar gotowości do manipulacji, że należy ją traktować jak radioaktywne odpady z elektrowni atomowej. Im dalej od ciebie, tym lepiej.
Panowie, nie bądźcie naiwni. Panie zresztą w analogicznych sytuacjach też nie bądźcie naiwne. Zbigniew w końcu poszedł po rozum do głowy i zaczął myśleć o sobie. Cytuję. Po całej tej historii sam poszedłem na terapię, dopiero kilka spotkań, ale już widzę, co się ze mną stało przez ten czas. Przez te 3,5 roku w związku z Martą zatraciłem gdzieś siebie, nie rozwijałem się, czuję się oszukany i wykorzystany. Mimo świetnego początku przez większość czasu czułem się jak jej opiekun, wręcz ojciec. Z perspektywy czasu było wiele czerwonych flag, które olałem na rzecz, w cudzysłowie, prawdziwej miłości, której nie było. Koniec cytatu. Jak mówią, lepiej późno niż wcale. Tym bardziej, że z wyjątkiem tego psa, no nie ma tu już jakichś komplikacji, które należałoby rozwiązać. Z drugiej strony Zbigniew mógł przez 3,5 roku pracować nad sobą, mieć wiele wzbogacających relacji z normalnymi kobietami, a może nawet znaleźć taką pasującą do długoterminowego związku, który on przecież chciał mieć. Pamiętaj o tym, widzu, kiedy bezsensownie dajesz kolejne szanse toksycznej osobie, to potencjalnie zamykasz drzwi tym sympatycznym i wartościowym. To się nazywa koszt straconych sposobności i trzeba go koniecznie dodać do tych wszystkich cierpień i problemów, które ponosisz. Plus, podtrzymując takie relacje, ponosisz bardzo poważne ryzyko dużych komplikacji wszelkiego rodzaju, do których zdolni są narcyzi. Jak trudno sobie wyobrazić, do czego oni są zdolni, to pooglądaj kilka ostatnich moich filmów na moim kanale, a najlepiej całą playlistę, którą podlinkuję Ci w opisie poniżej. Mając zbyt długą relację z taką toksyczną osobą, musisz się też liczyć z tym, że mentalnie trudno będzie ci się od niej całkowicie odciąć, co widać też na przykładzie Zbigniewa. Cytuję jeszcze jego list. Najbardziej mi żal tego, że Marta teraz odżywa. Wraca do życia społecznego, jeździ na wycieczki, chodzi do pubów, ma więcej zaangażowania w to, co robi, na przykład chce dokończyć studia. Widzę na jej twarzy szczery uśmiech i ten błysk w oku, który widziałem na początku relacji, kiedy ostatnio u mnie była. Mimo że czuję ulgę i spokój wewnętrzny, że już nie jesteśmy razem, to trochę mi żal tego wszystkiego. Straciłem osobę, której nigdy tak naprawdę nie miałem. Zgadzam się na użycie cytatów z powyższego opisu w filmie na kanale Aleksa Barszczewskiego. Koniec cytatu. To, co pisze Zbigniew, świadczy o tym, że on nadal ma z nią kontakty. A to tak jakby był podłączony do kroplówki z powoli działającą trucizną. Zbigniew, jeżeli wciąż pracujesz z terapeutą, to proszę, zrób z tego mentalnego oderwania się od Marty pierwszy priorytet waszej pracy. Dobry terapeuta na pewno ci doradzi, jak to zrobić. Ja bym jeszcze to zrobił w ogóle inaczej, ale opis, jak ja bym postąpił, to pewnie spowodowałby, że YouTube nie puściłby całego filmu. Dlatego darujemy sobie.
Wracając do Zbigniewa, pamiętaj, że nie straciłeś nic innego, tylko twoje złudzenia, no i niestety 3,5 roku twojego życia. To pierwsze jest pozytywne, bo już nie masz złudzeń. To drugie bardzo negatywne, no bo niestety ten czas już nie wróci. Dziękuję Zbigniewowi za udostępnienie tej historii i zgodę na obszerne cytowanie jej w tym filmie. Mam nadzieję, że moje przemyślenia przydadzą się nie tylko jemu, ale wielu sympatycznym i pozytywnie nastawionym ludziom. Ta seria nagrań jest moją odpowiedzią na wasze maile i komentarze. W zależności od tego, kto do mnie napisał, używam w narracji odpowiedniej płci i nie ma to nic wspólnego z preferowaniem przeze mnie którejkolwiek. Ten film jest pomyślany wyłącznie w celu edukacyjnym i nie może zastąpić fachowej terapii. Jeżeli ktoś takiej potrzebuje, to powinien zwrócić się do fachowego psychoterapeuty. Jeśli chcesz, abym omówił twój jakiś konkretny przypadek, to opisz mi go proszę w mailu. Koniecznie dopisz, że wolno mi anonimowo zacytować jego treść do nagrania filmu na YouTubie, bo standardowo korespondencja ze mną jest poufna. A teraz proszę, daj lajka, żeby YouTube wiedział, że warto pokazać to innym. Zasubskrybuj ten kanał z dzwonkiem powiadomień, żeby nie przeoczyć żadnego z następnych filmów. Obejrzyj jeszcze ten film, a jeśli chcesz być powiadamiany o bezpłatnych spotkaniach ze mną, to zapisz się na mój newsletter, link masz tutaj poniżej. Do zobaczenia.